Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj do Was przychodzę z filmem, który robię z wyjątkową przyjemnością, słuchajcie, bo ja uwielbiam obserwować ludzi, uwielbiam słuchać, co ludzie mają do powiedzenia na temat różnych perfum i przychodzę do Was z następnym filmem, drugim z kolei z cyklu komplementołapaczy, czyli zapachów, które się ogólnie społecznie bardzo, ale to bardzo podobają. I żeby nie przedłużać wstępu, zacznę od pierwszego zapachu, który wyłapał masę komplementów, odkąd go mam w swojej kolekcji, odkąd go noszę. Chodzi o zapach marki Zadig & Voltaire This is Love. Słuchajcie, zapach w swojej całej postaci bardzo słodki i kremowy. Więc ja, gdybym miała być szczera, w ogóle się nie dziwię temu, że ten zapach łapie komplementy i podoba się otoczeniu, zarówno męskiemu, jak i żeńskiemu. Zapach troszeczkę laktonowy, zapach kremowy, kremowością drzewa sandałowego, zapach słodki nutą wanilii, ale również przemykają, słuchajcie, przez niego takie pierwiastki lekko zielone, lekko imbirowe, więc on nie do końca jest takim ciężkim słodziakiem, takim masywnym słodziakiem, który po prostu nie daje oddychać w swoim towarzystwie. Zapach bardzo podobający się, o doskonałej trwałości, o doskonałej projekcji. A ponieważ tą projekcję ma doskonałą, to miał bardzo dużo szans na to, żeby poczuli go ode mnie inni i bardzo dużo szans na to, żeby dostać komplementy. Drugim komplementołapaczem, i nie mogło, słuchajcie, być inaczej, zostało La Belle Le Parfum marki Jean Paul Gaultier. Ja już Wam mówiłam przy okazji pierwszego filmu, że La Belle jest jednym z najczęściej komplementowanych na mnie zapachów. I nie inaczej stało się w przypadku La Belle Le Parfum, co jest całkowicie zrozumiałe, bo to są zapachy dość mocno zbliżone do siebie. Jest to zapach bardzo słodki, bardzo likierowy, z lekką nutą takiego zawadiackiego seksapilu. Dzięki dodatkowi wetywerii i dzięki dodatkowi tonki, który dodaje troszeczkę takiego dymnego akcentu kompozycji. Zapach tak naprawdę w całej swojej postaci głównie wiśniowo-gruszkowy, ale właśnie nie w postaci takiej dojrzałej gruszki, nie w postaci takiej dojrzałej, świeżej wiśni, tylko właśnie takiego likieru, nalewki wiśniowo-gruszkowej. Zapach również z nutami wanilii, więc również niezwykle słodki. Bardzo podobający się otoczeniu. O lepszych parametrach uważam, przynajmniej na mojej skórze, niż podstawowe La Belle w edycji wody perfumowanej. Na pewno polecam Wam do przetestowania i na pewno polecałabym go na jakieś wieczorne wyjścia. Kolejny łapacz komplementów powinien tak naprawdę znaleźć się, słuchajcie, w pierwszym filmie z tego cyklu, ale jakoś kompletnie o tych perfumach zapomniałam, robiąc pierwszy film, więc znajduje się w części numer 2. Jest to klasyczne Mon Guerlain od marki Guerlain. Zapach niesłychanie podobający się zwłaszcza mężczyznom. Zapach bardzo ciepły, puszysty, otulający, który ma troszeczkę świeżości owoców cytrusowych, ma troszeczkę pierwiastka lawendy, która dodaje lekko męskawego charakteru w otwarciu zapachu.
ale który tak naprawdę osiada na skórze taką miękką irysowo-waniliowo-tonkową chmurką, która projektuje w niedalekiej odległości od osoby noszącej go, bo on nie ma jakiejś gigantycznej projekcji, raczej właśnie na odległość, na wyciągnięcie ramion, ale który jest wyczuwalny przynajmniej przez pierwsze parę godzin przez otoczenie i który bardzo podoba się temu otoczeniu, zwłaszcza otoczeniu męskiemu, bo chyba od mężczyzn dostałam najwięcej komplementów właśnie kiedy nosiłam Mon Guerlain. I oczywiście w zestawieniu zapachów podobających się otoczeniu nie mogło zabraknąć, słuchajcie, prawdziwych słodziaków, takich właśnie jak La Belle Le Parfum, ale też następnego bohatera, La Vie est Belle w edycji Intensement. Słuchajcie, zapach gremialnie się podoba. Podoba się każdemu, podoba się kobietom, podoba się mężczyznom, bez różnicy. Ja myślę po prostu, słuchajcie, że jesteśmy w takim etapie rynku olfaktorycznego, na takim etapie rozwoju rynku olfaktorycznego, że po prostu podobają nam się gremialnie zapachy lekkie, łatwe, przyjemne i przede wszystkim słodkie. I to jest zapach należący ewidentnie właśnie do takiej kategorii, bo to jest taki puszysty słodziak, który troszeczkę osiada na skórze jak taka wata cukrowa o zapachu malinowym, bo to jest taki właśnie zapach puszysty obłoczek. Ten zapach nie ma kantów, ten zapach nie ma jakichś takich niepokojących nut. On jest taki piękny, gładki, idealnie zmiksowany, idealnie okrągły. Bardzo dobrze projektuje, ma bardzo dobrą trwałość. To też nie dziwię się, że jest duża szansa, że wyczuwa go ode mnie otoczenie i to otoczenie go właśnie komplementuje. Jeśli chodzi o parametry, to naprawdę tej edycji La Vie est Belle nie mam kompletnie nic do zarzucenia. I kolejny mój zapach z grona łapaczy komplementów to zapach, po którym troszkę bym się nie spodziewała, że złowi tyle komplementów, ale jednak okazało się, że komplementują go zarówno kobiety, jak i mężczyźni. Jest to zapach marki Givenchy Irresistible. Zapach, słuchajcie, z lżejszych. To nie jest zapach na zimę, to nie jest zapach słodki, to nie jest zapach otulający, to nie jest zapach likierowy. To jest zapach, powiedziałabym, bardziej dedykowany na sezon wiosny i lata i ja go właśnie wiosną nosiłam i teraz w latem przez kilka dni także zdarzyło mi się go nosić. I był zapachem, który zawsze, ilekroć go miałam na sobie, kosił jakiś komplement od kobiety bądź od mężczyzny. Zapach świeżej gruszki, zapach róży, irysa, zapach piżma z lekką nutą takiego odświeżającego kolońskiego cedru. Zapach również takich puszystych, puchowych, niemniej jednak ten zapach już ma kanty, już nie jest taką wygładzoną główką waty cukrowej, ponieważ tutaj dość mocno dają o sobie znać te pierwiastki gruszki, bardzo świeżej gruszki, pierwiastki róży oraz właśnie tej kolońskości cedrowej.
Zapach ogólnie bardzo podobający się otoczeniu, zapach, który ma bardzo dobrą projekcję i to nawet, słuchajcie, w czasie upałów, bo kiedy ja go nosiłam przy około 30 stopniach na termometrze, tak 29, on również przepięknie, słuchajcie, projektował. Jak niewiele zapachów tak lekkich i tak dedykowanych na sezon letni. Polecam Wam do testów, jeśli lubicie takie kompozycje owocowo, lekko pudrowe, ale też lekko kolońskie, takie lekko odświeżające. Zapach easy going, który łatwo się nosi, który jest dobrze odbierany przez otoczenie, więc właściwie nie mam mu absolutnie nic do zarzucenia. I kolejne moje zaskoczenie w tym zestawieniu, bo też nie sądziłam, że jest to zapach, który podoba się tak bardzo otoczeniu. I tutaj powiem szczerze, że ten zapach podobał się zwłaszcza otoczeniu męskiemu. Mowa mianowicie o L'Eau de Chloe w edycji z 2019 roku i powiem szczerze, że na ten zapach z ogromnym entuzjazmem i z wieloma komplementami reagowali przede wszystkim panowie 40+. Byli to panowie w wieku 45 lat, a nawet 70 lat. Jakiś pan mnie zaczepił starszy w sklepie i powiedział: jejku, jak pani pięknie pachnie i tak dalej. Więc to jest zapach, który raczej trafia w gusta dojrzałych mężczyzn. Zapach też z tych lżejszych. Zapach różano-grejpfrutowy, również z nutą cedru, który daje takiej ogromnej świeżości, ogromnej przestrzenności kompozycji, ale również troszeczkę dosłodzony żywicą bursztynową z niewielką zawartością piżma, która powoduje, że L'Eau de Chloe na pewnych etapach swojego brzmienia robi się taka leciutko praniowa i taka właśnie jakby przewiana tym wiatrem i przewiana promieniami słonecznymi. Zapach bardzo wdzięcznie noszący się i zapach również bardzo miły dla otoczenia. Nie słyszałam chyba negatywnego komentarza ani razu, kiedy ten zapach miałam na sobie. Również, słuchajcie, o bardzo dobrej trwałości i całkiem niezłej projekcji. I jako żelaźni komplementołapacze znowu wkraczają na scenę słodziaki, a mianowicie słodziaki od marki Jimmy Choo. I takim zapachem, który ostatnio towarzyszył mi dość często wieczorami na wieczornych wyjściach, był Fever, który odkąd mam, słuchajcie, w kolekcji, skosił mi masę komplementów, zwłaszcza, powiem szczerze, od mężczyzn. Zapach pieruńsko-słodki, nie będę ukrywała, że tu po prostu słodycz jest ogromna. Zapach przede wszystkim waniliowy, ale też w pewien sposób czekoladowy, orzechowy. Zapach z tonką, zapach również z dość mocnymi akcentami orchidei oraz śliwki, to takiej dojrzałej, przejrzałej śliwki. O doskonałej projekcji, słuchajcie, o doskonałej trwałości, więc rzeczywiście ma szansę zasłużyć na te komplementy, bo jest bardzo mocno wyczuwalny przez otoczenie.
Tak jak mówię, zapach, który zdecydowanie zyskuje te komplementy męskie, aczkolwiek wszystkie moje koleżanki, które miały okazję być przy mnie, być ze mną, kiedy go używałam, także wyrażały się o nim tylko i wyłącznie pozytywnie, więc kobietom nie przeszkadza i również bardzo się podoba. I drugi Jimmy Choo, Jimmy Choo, który jest na rynku najdłużej. Kompozycja prawdopodobnie wszystkim Wam doskonale znana. Kompozycja również z nutami kwiatowymi, z nutami orchidei, również z nutą śliwki, ale tak jak Fever idzie bardziej w tą stronę waniliowo-czekoladowo-orzechową, tak mam wrażenie, że podstawowa edycja Jimmy Choo w postaci wody perfumowanej bardziej idzie w tą stronę skarmelizowanego takiego toffee. Chociaż ona niewątpliwie ma fasolę tonkę w składzie, niewątpliwie jest tu też smużka wanilii, to jednak ta nuta toffee na mojej skórze przede wszystkim dominuje i ją przede wszystkim czuję w kompozycji. Na pewnych etapach powiem Wam szczerze, że czuję też tutaj delikatnego fiołka i delikatną frezję. Ich w ogóle nie ma w nutach zapachowych tych perfum, niemniej jednak ja takie wrażenia mam, kiedy ten zapach noszę na sobie. Zapach gremialnie podobający się, niezależnie od tego, czy wącha go na mnie kobieta, czy wącha go na mnie mężczyzna, podoba się w równym stopniu obojgu płci. Myślę, słuchajcie, że doskonały zapach na wieczorne wyjścia właśnie do klubów, który na pewno nie będzie stanowił nieprzyjemnej woni do współtowarzyszy imprezy. Zapach, słuchajcie, o dobrej trwałości, o dobrej projekcji. Ja pamiętam go jeszcze z tych pierwszych edycji. To rzeczywiście muszę przyznać, że wtedy to był prawdziwy killer. Teraz po reformulacjach już go troszeczkę osłabiono, niemniej jednak też bym skłamała, gdybym powiedziała, że jest to zapach słaby, bo nie jest. To jest nadal zapach raczej z tych trwalszych i raczej z lepiej projektujących, choć oczywiście to już nie to, co kiedyś, zaraz po premierze. I kolejny słodziak wkracza na salony łowców komplementów. Jest to Hypnose od marki Lancome. I tutaj prawdopodobnie też żadna albo żaden z Was, nie wiem kto moje filmy częściej ogląda, nie będzie zdziwiony. To też jest zapach bardzo mocno słodki, słodyczą wanilii, słodyczą pasiflory, która tutaj troszeczkę, słuchajcie, wybrzmiewa jak guma Donald. Jeśli ktoś z Was żuł w przeszłości, czy nawet teraz do tej pory ma sympatię i gumy Donald albo coś o podobnym smaku żuje, to już potrafi sobie wyobrazić, jak ten zapach pachnie. On jest poza tym bardzo mocno kremowy. W składzie mamy m.in. jaśmin, którego ja tu powiem szczerze z osobna jakoś nie bardzo czuję. Natomiast czuję tu ewidentnie gardenię, która ma taki kremowy, mocno otulający wpływ na kompozycję.
Jest tu też troszeczkę wetywerii w bazie, która dodaje takiego lekkiego pazurka właśnie bazie zapachu. Niemniej jednak, słuchajcie, cały zapach mogę podsumować jako zdecydowanie słodki. Jeśli chodzi o parametry, to przez pierwsze parę godzin ja mam, powiem szczerze, jedną z nowszych wersji, to nie jest stara wersja Hypnose. No to przez pierwsze kilka godzin jest ok, tutaj nie narzekam, niemniej jednak ta projekcja i ta trwałość właśnie utrzymują się tylko przez jakieś 3-4 godziny, a potem niestety trzeba ponawiać aplikację, więc dobrze się wyposażyć w próbkę tego zapachu i nosić go ze sobą w torebce, na przykład kiedy wybieracie się w jego towarzystwie do klubu. Mój następny komplementołapacz nie zdziwi nikogo, kto te perfumy testował bądź posiada, bo to są perfumy bardzo mocno zwracające na siebie uwagę. Jest to Porpora od marki Tiziany Terenzi. Zapach niesłychanie sexy, zapach niesłychanie sensualny, zapach wodzący za nos, zapach bardzo nietypowy. Więc kiedy ja wychodzę w jego towarzystwie gdzieś na jakąś imprezę na miasto, to naprawdę wyróżniam się z tłumu, bo pachnę inaczej, aniżeli wszystkie kobiety, które są w tym samym miejscu, w tym samym czasie razem ze mną. Zapach przede wszystkim różano-kacidlano-goździkowy, zapach z mocną nutą paczuli, zapach z kremowym drzewem sandałowym, zapach z akcentami mirry, zapach z mocnymi nutami drzewnymi, bo nuty drzewa jak najbardziej również są wyczuwalne na mojej skórze. Niezwykle tajemniczy, bardzo wodzący za nos, z bardzo dużą projekcją, bardzo dobrą trwałością. Zapach wzbudzający gremialne zainteresowanie, chociaż mam wrażenie, że bardziej podoba się, słuchajcie, mężczyznom niż kobietom. Kobiety raczej w moim otoczeniu nie doceniły tego zapachu, natomiast mężczyźni jak najbardziej i mężczyznom zdecydowanie się podoba. Jeśli macie możliwość zakupić próbkę, zakupić odlewkę albo chociaż przetestować w perfumerii niszowej, bardzo polecam. I powiem Wam, że w przypadku tego zapachu bardzo polecam testy globalne. On zupełnie nie ma, słuchajcie, urody testowany gdzieś na nadgarstku, na wierzchu dłoni. Nie poczujecie, słuchajcie, jego seksapilu i jego urody. Jego trzeba nosić, on musi, że tak powiem, dobrze wibrować z naszym ciałem, dobrze, że tak powiem, projektować przy każdym ruchu włosów, żeby tak naprawdę wabił, żeby poczuć jego magię, poczuć jego moc i poczuć jego cały seksapil. I skoro była mowa o zapachu sensualnym, bardzo zmysłowym, bardzo nietypowym, bardzo tajemniczym, to teraz dla odmiany znowu słodziak. I będzie to zapach marki Orientica Ishraq. Zapach również pieruńsko słodki. Ale słuchajcie, nie taką ordynarną słodyczą, nie taką wanilinową słodyczą, ponieważ jest tu w nim dość sporo nut irysa, nut piżma, nut kremowych drzew, które powodują, że ta wanilia została właśnie złagodzona do takiego puchu waniliowego, do takiej właśnie waty cukrowej o zapachu waniliowym.
Więc to jest też zapach bardzo gładki, bardzo dobrze zmiksowany, który tworzy właśnie taką pudrową, waniliową chmurę zapachową wokół osoby, która go nosi. Zapach również, słuchajcie, o pieruńskich parametrach, po prostu killer. Zapach, którego nie ma szansy nie wyczuć od osoby noszącej go, ponieważ projekcja niesie się na kilka ładnych metrów. Zapach również z tych bardzo trwałych. Myślę, że będzie idealny do klubów, na dyskoteki w okresie głównie jesieni i zimy, bo myślę, że teraz w takim okresie roku, w jakim się znajdujemy, i jego mocą, i jego projekcją dużo osób mogłoby po prostu być permanentnie umęczonych. I kolejny zapach, o którym Wam chciałam powiedzieć w kategorii tych, które zdobyły najwięcej komplementów, to także był zapach, który mnie zaskoczył, ponieważ nie myślałam, że może złapać aż tyle komplementów. To jest przepiękny zapach, żebyście mnie źle nie zrozumiały, ale wydawało mi się, że raczej się nie będzie gremialnie podobał, a podobał się gremialnie i co ciekawe, właśnie głównie mężczyznom. Mowa o L'Interdit od marki Givenchy w edycji wody toaletowej. I słuchajcie, ja myśląc, dlaczego on się tak podobał, zwłaszcza panom, doszłam do wniosku, że mógł się podobać, bo on jest również zapachem słodkim. On może nie jest zapachem tak oczywiście słodkim, w taki oczywisty sposób jak Fever, jak La Belle Parfum, czy jak La Vie est Belle Intensement, ale to jest jednak zapach z wanilią i tą wanilię się tutaj ewidentnie czuje. Jest to zapach też troszeczkę odciążony z tej słodkiej wanilii nutą kwiatu pomarańczy, nutą takiej poziomkowo-winogronowej tuberozy. Ma troszeczkę takich kantów i takiej zamszowości w bazie, bo jest tu wetyweria, więc to nie jest taki zapach do końca niepoważny i do końca infantylny, jak mogłaby się wydawać po tym zestawieniu właśnie wanilii z tą poziomkowo-winogronową tuberozą. I to jest, powiem Wam, zapach, który podobał się zwłaszcza w moim środowisku zawodowym. Ja te perfumy rzeczywiście noszę głównie do pracy, nie używam ich na wieczory, na jakieś wieczorne wyjścia. Jest to mój zdecydowanie zapach biurowo-zawodowy. I panowie, z którymi pracuję, gremialnie komplementowali mnie za ten zapach. Jeden nawet z panów spisał sobie nazwę, żeby kupić go małżonce, bo tak bardzo mu się spodobał. Więc myślę, że jeśli liczycie na jakieś komplementy, na przykład od klientów, od petentów, od współpracowników, albo chcielibyście, żeby tym współpracownikom się dobrze z Wami pracowało w otoczeniu i żeby nie byli Waszą wonią w żaden sposób zniesmaczeni, przytłoczeni, to myślę, że L'Interdit w edycji wody toaletowej jest dobrym wyjściem na takie właśnie służbowe okazje, zawodowe okazje. A jeśli chodzi o trwałość i projekcję, to ja też im nie mam wiele do zarzucenia. Na mnie jest to zapach trwały, z dość dobrą projekcją przez kilka pierwszych godzin, więc tu parametry jak najbardziej też oceniam na bardzo satysfakcjonujące.
I mój ostatni łapacz komplementów. I niewątpliwie, słuchajcie, jest to łapacz komplementów, dlatego że jest to zapach bardzo wyczuwalny przez otoczenie, zauważalny przez otoczenie, ponieważ jest to zapach, powiedziałabym, dość mocny w swojej kategorii zapachów wiosennych. Mowa o Angelu w edycji wody toaletowej z roku 2019. I słuchajcie, mnie też absolutnie nie dziwi to łapanie komplementów przez Angela, bo to jest przede wszystkim zapach słodki, oparty na nucie pralinki i rzeczywiście ta pralinka jest tu absolutnie dominującym akcentem tych perfum i nie będę Wam wmawiać, że jest inaczej. Prócz pralinki na mojej skórze bardzo mocno akcentują się czerwone jagody. On otwiera się też na mnie takim chrupkim, soczystym jabłkiem. W bazie ma też trochę paczuli charakterystycznej dla całej serii Angel, więc jest to absolutnie nieodrodny członek tej rodziny. Ja tak a propos dzisiaj właśnie noszę go na sobie, więc sobie ponowię aplikację, żeby go jeszcze lepiej poczuć. Słuchajcie, zapach ze wszechmiar zasługuje na komplementy i tym komplementom się nie dziwię. Jest to po pierwsze kompozycja bardzo dobra, po drugie kompozycja słodka, po trzecie kompozycja mocna i wyczuwalna przez otoczenie. I to by było na tyle z cyklu perfum, które łapią komplementy, jego drugiej części. Dajcie znać w komentarzu, które z Waszych zapachów koszą najwięcej tych komplementów i najbardziej podobają się środowisku, w którym przebywacie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu na moim kanale. Było mi jak zwykle miło dla Was nagrywać. Cieszę się, jeśli ktoś dobrnął do końca, że obejrzeliście mój film. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym filmie. Pa, pa!